Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie. Jest to pierwszy odcinek z cyklu list. List jako struktur danych napisanych w C++. Będziemy opierać się o program codeblock, ponieważ jest darmowy. Starczy nam na nasze potrzeby, jak również nie jest trudny w instalacji. Jest to aktualnie Microsoft wydał na darmowej licencji Visual Studio. Generalnie ta wersja jest dosyć polecana, ponieważ w większości przypadków firm właśnie Visual jest stosowany w celu tworzenia różnych projektów. Jednak w tym wypadku tworzymy listy, więc myślę, że potrzebujemy jakichś większych silników, frameworków, by stworzyć listy. Przejdźmy zatem, jak pobrać ten codeblock. Codeblock wygląda tak, to jest ikonka. Możemy pobrać ją z głównej strony codeblocku. Wybieramy, który nam bardziej pasuje. Jeżeli nam nie odpowiada z głównej strony codeblocku, wtedy to też można przez Google oczywiście, jakkolwiek. Codeblock jest darmową aplikacją, która nam pozwala programować w języku C++ oraz innych. Przejdźmy do samego codeblocka. Tutaj widzimy okno. Aby stworzyć nowy projekt, klikamy File. Mam wersję angielską, można sobie spolszczyć, tak jak ja używam angielskiej. New Project. Wybieramy z listy Console, Console Application. Będziemy programować głównie w konsoli, ponieważ graficznie jest niepotrzebne, chodzi głównie nam o silnik, prawda? Nie o to, żeby fajnie wyglądało, jednak zrozumieć, jak to działa. Dajemy Go. Wybieramy C++, a nie C. Będziemy pisać głównie w C++. Next nazywamy teraz nazwa projektu. Będzie powiedzmy poradnik pierwszy. No i klikamy Next, Next. I tutaj klikamy w to, żeby w Sources i klikamy Main. CPP. CPP bierze się od nazwy C++. Jeżeli nigdy nie programowałeś w C++, główną klasą w zasadzie to główna funkcja jest to funkcja main. On, jak sama nazwa wskazuje z angielskiego, main główna. Od niej odwołujemy się do różnych klas, struktur, innych funkcji, obiektów. Generalnie wszystko zaczyna się od main. Powyżej mamy using namespace, jest to przestrzeń nazw standardowa, jeden z najbardziej powszechnych. Pozwala nam m.in. na wypisywanie couta. Jak wyżej widzimy bibliotekę, jest to include, iostream.
o których można sobie poczytać na internecie, jest ich generalnie dużo. W tym wypadku prawdopodobnie wystarczy nam tylko ona, jest również stdlib, ctime albo time.h, w zależności czy C, czy C++ używamy, jak wiele, wiele innych. Są też specjalne do matematycznych funkcji. No dobrze, przejdźmy dalej. Jak tutaj widzimy, mamy main, jest tutaj główna funkcja, ona jest zaznaczona klamrami. Cout znaczy tyle, co wypisz. Następnie jest operator strumienia wyjścia, nazwa musi być w cudzysłowie i operator jakby wyjścia i dajemy sobie endline. Zobaczmy, jak to się kompiluje. Tutaj niestety troszkę awans będzie mi tutaj przymulać, ale już jest dobrze. Wpisujemy hello world, prawda? Gdybyśmy sobie dali na przykład hello YouTube, endline jest nam tutaj niepotrzebny, on po prostu przenosi do następnej linii. Return 0 zwraca 0. Zwraca w zasadzie fałsz. Więc jest to int. Int jest to funkcja z typem zwracania typu int, integer, liczba całkowita. Zwraca nam 0, a tym się nie trzeba przejmować. Jest tutaj do niczego nam niepotrzebne. Można zostać nawet bez tego, to działa, pokażę. Jest hello YouTube, jednak w poprzednim wypadku mieliśmy bardziej tutaj przerwę, prawda? Mamy hello YouTube. A zatem już wiemy nawet, jak się to robi. Dobrze, lista. Z uwagi na to, że robimy listę, wierzę, że na pewnym poziomie C++ jesteście, więc tak. Jak stworzyć listę? Żeby stworzyć listę, na pewno możemy jakieś dać, trzeba jakieś mieć show, prawda, żeby wypisać. Na pewno musi być jakiś head, żeby była głowa tej listy. Na pewno trzeba jakieś dać pusha, prawda, żeby popchać, dodać jakiś element. Ewentualnie popa, żeby zdjąć. Więc tak. Pierwsze, co zrobimy, stworzymy sobie strukturę. Usuniemy tego couta. Stworzymy sobie struktura z angielskiego node. Node to jest węzeł. I stworzymy sobie dwie wartości. Int val, val od value, czyli wartość, jak również node na next, czyli następna wartość w node. W zasadzie to jest do wykucia. <laughs> Można oczywiście dać kilka wartości, int val, int val 2, int val 3, można dać jakiegoś floata, cokolwiek. Jednak zazwyczaj lista ma tutaj, przynajmniej w tym, co spotyka się na studiach, najczęściej ma jedną wartość. Tego musimy się trzymać. Tak, w main. W main inicjalizujemy sobie heada. On na samym początku pokazuje na nulla. Tak. Następnie będziemy przez funkcję odwoływać się do pewnych metod, do funkcji, które będą nam modyfikować tą listę. Pierwszą funkcją będzie push. Tworzymy sobie void. Void jako funkcja, która nic nie zwraca. Nazwiemy sobie to push, z angielskiego popchaj. No to związek to z stosem, <laughs> ale cóż. Tak, co potrzebujemy? Jakie argumenty tej funkcji? Na pewno potrzebujemy mieć heada. I teraz tak, prześlemy to przez referencję, czyli użyjemy ampersanda, aby ta funkcja nam zmodyfikowała tą listę, a nie tylko zmieniła, ale w tym mainie już ostatecznie się nic nie pojawiło nowego. Zdajemy sobie node, ampersand jako referencja i tak puszczamy jako h, h od heada. Następnie puszczamy, co potrzebujemy do pusha, jakąś wartość, żeby dodać, więc dajemy sobie int x. Schodzimy dalej, dwie klamerki. I tak, tworzymy sobie nowego node'a. Nazwę sobie go tmp. Czyli tworzymy dynamiczną alokację pamięci. Więc to new node. To jest właśnie tworzenie nowego wskaźnika typu node. Node jest odnośnie tej struktury. I ten node tmp będzie wskazywać na tą wartość. Taki jest zapis ze strzałeczką. No i w tej chwili to pokazuje to wartość tego tmp. I ona będzie równa x. Jest to na początku trudne do zrozumienia, ale z czasem tu tworzymy ten tmp typu node. Następnie przypisujemy mu wartość x, czyli tmp, wartość dla tmp jest równa x-owi. Tak. I teraz tak. Oczywiście na razie mamy pusty, prawda? Więc trzeba jakoś go przypiąć do naszego heada. Jak to zrobić? Teraz skorzystamy z drugiej pozycji, jaką mamy w strukturze, czyli node na next. Czyli jak to zrobić sensownie? Może zrobię tak. Mamy sobie head. On pokazuje na nulla. I mamy sobie jakieś tmp, prawda? I zrobić tak, żeby jakoś go wpiąć sobie tam do tego heada. Z góry mówię, że head to jest, on pokazuje tylko na wartość, samej wartości raczej nie ma. Więc co trzeba zrobić? Trzeba zrobić tak, żeby następny po tmp był head. Jak to zrobić? Oczywiście head pokazuje na 0, czyli w tym wypadku był również tmp pokazywał 0. Następny po tmp to jest next, prawda? Z angielskiego. I zrobimy sobie tmp na next jest równy h, prawda? Czyli tmp jest jakby przed headem. Następny po tmp jest head. No ale jednak zwracamy head, prawda? Więc potrzebujemy, żeby ten head był na samej górze. Wtedy robimy sobie pod heada równa się tmp.
Trudne? Na początku pewnie tak, ale z czasem łatwo to zrozumieć. Najlepiej sobie wszystko rozrysować powoli, zrozumieć. Oczywiście, nawet jeżeli teraz to odpalimy, tą funkcję, ja sobie przemielę do maina. Nic nam nie zwróci oczywiście, ponieważ jeszcze nic nie wypiszę, ponieważ nie mam funkcji show. Więc napiszmy teraz funkcję show, która będzie nam pokazywała, co się znajduje w tej liście. W tym wypadku znowu będzie node na A.